Pójdę na wyższy poziom, a na piątce to jest w ogóle... Nie wiem, co będzie, muszę chyba na fulla mieć. Recon Scout jest fajny. Właśnie Scout jest moją ul- ulubioną klasą, bo ona ma, na, tutaj na pierwszym jakby, to są jakby tryby, można walki powiedzieć. Dostaje, yy, no ten H P maksymalny to dużo nie jest, a chodzi move speeda dostajesz dużo i dobrą broń na starcie. Tu też dostajesz dobrą broń i dostajesz aż dodge, dodge'a dostajesz dwadzieścia pięć procent.
Recon Scout, always at the head of things.
To jest bardzo dobre, bo to jest dwadzieścia pięć procent szans na uniknięcie obrażeń, no to, to jest genialne.
Get precious minerals. Get
Plus, plus jeszcze wtedy dostaję buffa, nie? To jest łatwiejsza e, rodzaj jaskiń, bo tak naprawdę nie ma tutaj już tych pnączy, co się odradzają, czy, ty, czy po prostu e, tych czerwonej ściany, e, co nam permanentnie blokuje możliwość przejścia. Tutaj są z reguły tylko te małe kryształki, które są na hita. Tylko pierwszy upgrade wezmę exp.
Give it to me.
Najlepiej te pierwsze upgrade wziąć exp. Później, tak już powyżej dwudziestego już lepiej nie brać tego expa. No i widzicie, że teraz y, ta broń strzela, no, na krzyż, nie? Po prostu na plusie bardziej. Czy mus, mus nie.
Gotta have it.
Wziąłbym movement speed, ale nie commona. dwa procent to nie jest dużo. A damage się przyda. O, widzieliście? Właśnie uniknęliśmy obrażeń. Kolejny raz, dwadzieścia pięć procent S A. To, to jest bardzo przydatne. Ja miałem właśnie tak, taką mm, sytuację, jak walczyłem trzeci raz z rzędu na dwadzieścia pięć procent dodge'em.
I killed a loot bug, and I'm not so proud.
To jest normalne giga szczęście teraz. Jak za czwartym dodge'em to już nie wiem, matematycznie niemożliwe to jest. Eee, zrobimy tą misję poboczną szybko. Ale powiem wam szczerze, jest trochę lipa, bo ja nic nie expię, mam czwarty poziom, a już jest troszeczkę armor wezmę.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Muszę coś pozabijać. No niestety, nie dodge'nąłem za czwartym razem. Staram się powchodzić, żeby dodge'nął i mi się zwiększyły ob- obrażenia do broni. Albo, albo inaczej, pójdziemy do tej kapsuły, stakujemy ich, bo teraz będzie właśnie horda, nie? Stakujemy całą hordę tutaj i zone-shotujemy ich.
A swarm is heading your way.
Ale damage w ogóle na razie nie mam.
Load up.
A to poziom trudności. Yy... Obrażenia od zimna są O P, weźmiemy to.
Cryo grenade. It's a cold snap and a half.
Ale granat sam sobie chyba nie będzie dobry na początku. O, duży... O kurde, nie wykopię tego przed hordą. No, ja będę musiał ulepszyć zasięg wybuchu na tym. Bo to, czy to jakiś damage robi w ogóle? Kurde, lipa. To prawie nie robi. Ale może no, będzie trzeba to ulepszyć. Patrzcie, co już mnie goni, nie?
I killed by the line.
Dlatego aj, moim pistolecikiem to ja nic tu nie porobię. Dlatego muszę tym shitem ich zrektować. O, tych wybuchowych mogę z... Prokować. Crit damage? Nie.
This one.
Biorę czysty damage. Są mini-bossy takie zespione, fioletowe. I patrzcie, mamy to, dobra. Yy, O, to jest giga silne. Za każdy czerwony y, pro, y, rudę mamy pół szansy na kryta.
Now this is a rare treat.
O P ostro. Do tego wezmę sobie... A jebać Rerollera wezmę. O, przyspieszujemy sobie broń.
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
O, i mamy overclocka. I obrażenia od zimna.
I'm clocking in for eleven.
Mamy już dwie broni na obrażenia od zimna. To jest bardzo zajebiście. Zajebiście to jest.
Oh, yeah.
Bo możemy, za niedługo może dostaniemy typ po prostu, który tylko obrażenia na zimna będą nam zwiększać. Ale minus jest taki, że ich zabiłem w ten sposób, że teraz nie mam na bossa możliwość zabicia ich podem.
It's mine.
Eee, ale wiecie co, w sensie na początku to może to się coś się prze, przeciągnie, ale może przeżyję. Ale powiem szczerze, wątpię. Hawkins ma nowy dźwięk wczytywania? Jaki? I rape jakiś? Typu o, gówno mapa. Co to jest? Może gówno. Albo pierdnięcie jest takie.
Sure, why not?
Uuu, patrz, granat na pierwszym poziomie zestunował ich wszystkich. Nice. Eee, bufujemy jedną broń jak na razie tylko.
This one looks best.
Ale on, on na damage'a w ogóle nie ma, patrzcie na to. Rakietę troszkę.
Need it.
Dobra, nie, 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 nie zwiększam szczęścia, walić. Ja muszę mieć damage. Ja w ogóle damage'a nie mam. Ja nic nie biję temu bossowi. Nic.
I feel vitalized.
Więc całkiem dużo biją mnie, szczerze.
Ethan!
Mam już piętnasty poziom, to jest całkiem wysoki na poziom, ale to problem jest bardziej broni trochę?
You want some more?
Też nie wiem, ciężko powiedzieć, to jest akurat wina broni. A czemu te, czemu nie dodżujesz tego? O, tego nie miałem.
Heck, ah, I get it.
Dodżuj to, dodżuj to. Nie zdodżował niczego. Teraz mi R N G wydymało.
Take this one.
Dobra, mogłem sobie wziąć obrażenia dla granatów, a nie expo, że jak ja zaraz umrę przecież. No, mój boss mam dopiero połowę życia. Nie, to G. Zobaczymy, czy się uda. Bić. Jak, jak ja targetuję bossa, to ja coś biję, ale tego gówna jest za dużo. Wypadł mi z tym, oni chronią tego bossa. Damage, dawaj mi to. Oj, to jest najgorszy. O, albo dobra, już myślałem, że do ściany mnie przypną. Movement speeda walimy. To jest dobre, to jest bardzo przydatne.
Watch it. The threat level is increasing.
Umieraj, umieraj. No nie mogę. Ile on ma pancerza? Ale dobra, dobrze weszły. Bo już bym raczej zginął od tych trzech hitów, co by mi weszły. Oni są już tak zbufowani.
The bugs are growing stronger.
I tu lepiej wziąć clip size, bo clip size'u nie możemy zwiększyć. Jako z upgrade tych jakby in, różnych. Spieprzamy stąd w ogóle, patrzcie, co mnie goni.
Stage one cleared.
Zaoszczędzę. Przydałoby się w tym pistolecie ulepszyć te e, kule latające koło mnie, bo to jest nowa broń i przydałoby mi się mieć na to overclocki.
God damn it, there's a pebble in my boot.
<clears throat> Muszę się wyleczyć jeszcze. Prędkość kopania powinienem sobie zwiększyć, bo mam za małą. Ta stokowa jest niewystarczająca. Yy... Ja powiem wam szczerze, ten, ten granat jest zaskakujący dobry, jak na pierwszy poziom. On stunuje ich co chwilę.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Kurde. Kop się, nie. Dobra, dożnąłem. Uff.
We got a blocked landing site for the supply pod.
Ja bym zdechnął, jakbym tu tego nie dożnął.
Get it cleared out, miner.
Dobra, pytanie, czy ja chcę dokończyć, ulepszyć działanie broni, czy kopanie, nie? Chcę ulepszyć broń już na full. Bo ten efekt overclocka jest giga silny. On mi robi, że yy, moje ataki to jest, są forma spirali, a nie gównianego po prostu yy, lecenia w, w formie plusa.
Objective completed. Excellent job.
Proszę, sprokuj się. Nie, no nie mogę sprokować de Demolishera. Demolisher, Demolisher, Demolisher. No kurde, i muszę iść obkrążyć. Na dwa hity jeszcze lecę, przeżyję. Ale chyba jeszcze wiecie, mogę jeszcze dożnąć coś najwyżej. No nie, no ile tych małych frajerów jest.
The swarm is heading your way. Load up.
No i swarm jest, a to już jest tamten swarm wystakowany. A, to nieźle. Nawet nie kopię tych zasobów, teraz walczę o życie, po prostu, żeby przetrwać. I liczę, że oni jakoś się w grupie ustawią. Mm, dlatego movement speed jest ważny. Właśnie, żeby ich hejtować. Staram się... Ile ich tu jest? Ten granat na pierwszym poziomie tyle dipsów im wali. Dobra. Reload speeda.
Legendary! I knew today was
Jeszcze legendarny upgrade. Dobra, walimy ich. Przygotowuję się, ale mam piłka radu tragiczny.
Got a supply pod incoming. Well done.
Dobra. Teraz dostaliśmy dużo upgrade'ów, damage. Ajaj. Nie wiem, szczerze, nitra to się w ogóle nie, nie, nie bierze nigdy nitry. Tego ulepszenia to jest gówno, bo tu mało, mało dostajecie. To jest dobre, ale trzeba dużo kopać, więc ja wezmę to pasywny, więcej dostanę expa, darmowego expa, nigdy za wiele.
This makes my whole life better.
Dobra, ulepszam granat, walić hapeki.
I want it. You have a loot box.
Najważniejsze, żeby nie dostać obrażenia z wybuchu Demolishera, bo on mi zada sześćdziesiąt.
Die, monster!
I będzie gitarka. W ogóle ten granat teraz atakuje co chwilę. I zauważcie, oni ciągle są sperma spowolnieni.
I'm a new dwarf.
To już widzę, jakaś... To jest tak O P ten granat, to czwarty poziom. Teraz najlepiej wziąć właśnie te bronie, które może mieć obrażenie lodowe. Eee, wezmę to.
Chinese ladder missed in my pocket.
No, potrzebuję y, prostego strzału najbliższego przeciwnika.
I'm gonna kill you all.
W porównaniu do innych granatów, gdzie on na pierwszym i stunował zadawał po dwieście obrażeń.
They got your scent now. Threat level increased.
Boże, bufują się, a bot ma całe prawie życie.
Yesterday.
Czy my chcemy większe, większy zasięg, bo ja damage'u jakoś się wydaje, że bardziej się opłaci.
Overclock time, baby!
Chociaż wtedy by mi chyba więcej stunowało, dawał, nakładałby częściej ten efekt zimna.
It's a little extra special.
Nie wiem, ale później może ten samo zrobimy ten upgrade, więc... Ale kurwa, jaki to radius ma wybuchu, to całą grupę złapało.
I've been dreaming of something like this.
Te granaty jest tak O P.
Think you could kill me? Well, think again.
Jeszcze powtarzam się, ale to jest genialne. Genialne. A gram tym pierwszy raz po ulepszeniu.
Let's show them some pain!
Nie biorę expa, wali się exp. Mm.
Give it to me.
Apeczki wezmę. To te trash moby w końcu usunąłem.
Threat level keeps increasing.
Give me that.
You need to work faster.
You need to work faster. Właśnie robię co mogę.
Think you could kill me? Well, think again.
Ale brakuje mi dosłownie jednego poziomu, żeby mieć overclocka na mojej głównej broni. O Jezu, oni się już ulepszyli troszeczkę mocno, bo już tak łatwo nie zabijam. A muszę się to od...
Get it done, miner. The bugs are furious.
Kurwa, ulepszałem się jeszcze raz. Dobra, muszę wejść w nich. O, mamy to, mamy to.
This one suits me best. Now we're cooking with gas.
I teraz mamy gigantyczny wzrost obrażeń będziemy mieli. Mamy teraz formę spirali. Teraz, teraz to zaoramy po prostu.
Now it's my favorite color.
Guess what's on the menu?
Trochę...
More bugs.
O?
And they're pissed.
To jest... O kurde, za sześćdziesiąt!
Shoot the kill.
All tasks complete. Stage finished.
Jeju, ile mi... O, damage!
Drop pod is prepped and
I'm growing stronger.
pięćdziesiąt procent!
ready. Get on it before it leaves.
No, to chyba jestem w dupie. Zobaczcie, ile tego tu w ogóle jest. Nie wiem, jak ja dotrę tam. Dobra, może tak. Oni... On powiedział chyba, że na full już ulepszeni są. Dobra, idę tędy. Nie!
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
Czekajcie! Dobra, uh, jakby to kontynuowało się ta
Stage two completed. Taking you
This
ściana, to już byłbym w
closer to
is perfect
dupie.
your target.
build.
Ej, dobra, trzydziesty szósty poziom na drugim poziomie, a wiecie co to jest? Super. O, jest coś właśnie teraz, o czym mówiłem. Dostajemy obrażenia od zimna na wszystkich broniach. To jest tylko z-, za złoto, czyli za coś, co łatwiej zdobyć niż na drugie. Ym, mam bardzo teraz dobrą broń na fulla ulepszoną.
Gotta have it. It's quiet. Almost too.
I mamy O P granat. Więc teraz możemy się skupić po prostu na kopaniu.
I żeby pozdobywać właśnie zdobo, złoto i inne resources. Złobo. Tu wyjmiemy złobo.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Uuu, supply mi dali obok.
I needed that.
Miło z ich strony, że nie muszę iść daleko. Ale i tak jeszcze tam nie idę, bo mam tak naprawdę tutaj teren do odkrycia i misję do zrobienia.
Think you could kill me? Well, think again.
Daj mi ten Morkite.
Objective completed.
Morkite. A wezmę damage.
I rarely go for this one.
Damage'u nigdy nie za wiele. W ogóle mam szansę na kryt aktualnie trzydzieści pięć. Czuję się... A, widzę ciągle y, cyfry, które krytują, nie wiem. Duży farta mamy. Bo trochę dużo ich idzie. Kurde, level ich odepchnął.
Pretty sweet.
Got a supply pod incoming. Well done.
Uuu. I to, o, i to jest super. Darmowe hapeki, duża regeneracja. Właśnie tego, co potrzebowałem, hapeków i regeneracja. Mm. Nie, a, no speed.
I'm growing stronger.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
O, zobaczcie, jak pasek poszedł do przodu, jak ich zabiłem tu. Dobra, tutaj teraz stoję. Po prostu jestem zamknięty, w sumie mogę iść tędy. Albo, albo nie już. Będę kopać, jak będzie boss. Ja chcę tego expa z nich. Kurde, nie wyrabiam zabijaniem ich.
Gimme, gimme, gimme.
Teraz mamy pytanie. Ta, oczywiście, że mniejszy damage za miliard wybuchów.
This is gonna change everything. I can use this.
Teraz będzie klaster. Tak, patrzcie, mamy klasterówkę teraz. Yy... Reload speeda. A, reloaduję. O.
Just the upgrade I was looking for. You have a look like you ugly son of a...
Czyli oni teraz dostają nie dość, że pierwszy wybuch, to jeszcze kolejne trzy są.
Die, monster! Take that!
Mm. A wezmę ten damage znowu.
Dibbity dip. A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
No i teraz ulepszymy kolejną broń. No, jakoś, nie wiem, jakoś dużo expa mamy strasznie. trzydziesty czwarty jeszcze, bo my jeszcze nie pozbieraliśmy z poprzednich.
Think you could kill me? Well, think again.
Dużo lootu mam, znaczy dużo złota jest tu. Przez to, to oni co chwilę są spowalniani, ja mogę na chillku robić te poboczne obiektywy.
Hello and goodbye.
Patrzcie, tutaj jest expa. I, a, reloaduję. Kurde, gówno.
Bingo!
Przekupię to, nie będę tracić pieniędzy. Yy, damage.
I'll take this one.
Threat level increasing.
Bring it back!
Walimy ich po prostu.
Mm, właśnie, czemu status effect damage to nie jest na zimno, na lód? To jest trochę bez sensu. Jest na każdy typ obrażeń, prócz na plazmę i na lód. Nie wiem, dlaczego tak zrobili. A my ciągle zdobywamy upgrade'y do broni, którą już nie, nie, nie potrzebuję, aby
I just became a better dwarf.
Objective completed, miner.
ulepszać. Piąty level to już ma. Ta broń.
Load up and get going, miner.
To jest startówka, nie?
We have quotas to fulfill.
Ale, ale jeszcze zobaczyć, ten y, lodowy granat jest w ogóle też y, na trzynastym poziomie i już no, oro robi.
Damn, I forgot my lunch.
A te kule obracające się, szczerze, nie wiem, czy one coś robią cokolwiek.
Ew, never felt better.
Myślę, że gierka jest warta zakupu. Mm, nie spodziewam się, żeby... Chociaż nie wiem, nie sprawdziłem w Steam, Steam Price History,
Jade is here.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
czy było taniej, ale no powiem, no czterdzieści złotych, e, gierka jest na, przypuszczam, na razie, pewnie, o, inaczej, te gry są przeważnie do stu godzin, zajmuje wymaksowanie ich, tak mogę powiedzieć.
Loot bug eliminated.
Yy, no wiadomo też wam, jak wam idzie też, nie? Nie mówię, że aktualnie ta, bo ona no, jest jeszcze w becie, więc kontentu pewnie więcej będzie, no ale to tak zgaduję, że czterdzieści godzin, wymaksowanie zajmie czterdzieści pięćdziesiąt może. Yy, I jeszcze tak kolejnego tipa dam w sumie, żeby się nie, skup nie skupiać na, yy, na tylko zabijaniu, bo to przyspiesza ten pasek przywołania bossa, a my chcemy no, robić te misje poboczne, bo to daje nam trochę hajsu i trochę expa.
I'm raring to try this out.
No i musimy znajdywać też te inne zasoby, które my, którymi ulepszamy po prostu inne gałęzie naszej postaci, jak H P ki, regeneracja, szybkość kopania, no to co było na początku, no to co było po prostu pokazane na, yy, po przejściu pierwszego yy, dive'a.
The swarm is heading your way. Load up.
Właściwie dużo ich jest tutaj, nie wiem czemu.
Objective completed. Excellent job.
Bym ich w sumie nie zabijał niby. Staram się prokować tych wybuchających. Mam bosika. Ja, ale wywaliło ich.
Die, monsters!
No bo już po tym pięćdziesiątym już naprawdę ciężko jest y, levelować.
I'm growing stronger.
Jakby taki cap levela jest lekki.
Much better.
Ale, ale leci. Normalnie satysfakcjonujące.
Doesn't hit harder, but looks fancy.
Ale może, może mi się uda ten granat. A wszystkie twoje bronie.
This works.
Oko. To się po prostu będziemy kręcić wokół <laughs> ich.
Just what the doctor ordered.
Będziemy permanency im dawać. Więc nie źle. A w sklepie postaram się znaleźć upgrade na granat ostatni.
The time is up.
Zobaczymy, jaki upgrade na granat.
Quota satisfied.
One down.
The drop pod is arriving.
Dobra, a w sumie to w sumie ja tego expa nie zbiorę łatwo.
Get moving. It won't hang around.
Właśnie, bo to jest ten podzik. Kurde.
This upgrade's gonna change my life.
Dobra, walić tego podzika. Nie chcę, nie chcę mieć podejścia zrypanego przez zgridowanie.
Stage four is done. Onwards to stage
Dokładnie, moja też.
Give it to me. Hell yes.
No i teraz, kurde, ja chcę tego granata zobaczyć na fulla, a tutaj wątpię, że zdobędę dużo poziomów już.
Destroy the cocoons and take out the dreadnought. Good luck, Miner.
Tutaj się mało expi na tym ostatnim poziomie. Ten pistolet na drugim poziomie. W sumie nie mam co prokować tych jajek, no dużo czasu mi to zajmuje. Czemu nagle mi się reload speed? A, dobra, bo hit mi zadziałał. Dobra, paczywkę zrobiliśmy nawet. Się dodało po prostu. Mm, myślę, że <clears throat> kupię to niepotrzebnie w sumie, <clears throat> tą nitrę. Bo nie mam żadnego boostera do tego typu rzeczy. Jak widzicie, oni nie mogą podejść do mnie dosłownie na zasięg tych dronów. Bo to wszystko, wszystko zamraża praktycznie. Moim, no pistolet nie ma wrażeń od zimna, ale powiem szczerze, eh, to nie jest ważne. Lepiej inwestować w coś dobrego niż tak po trochę.
Sorry, little bug. Your own fault for being so
Szukam bar- ja sobie teraz tak naprawdę teraz wykopuję teren do walki z bossem. Przygotowuję. Dobra, ale tego już aktywować nie będę. Yeah, pierdziele, jak jest! Aż, aż grę mi ścięło po tym granacie. Dobra, wysadza ich. Wysadzamy ich, ekstra potrzebuję. Gierkę mi aż ścina lekko. Ich jest tak dużo i wszyscy dostają ten granat. Powiem wam, nie wiem, czy ja to przejdę jeszcze.
It's calling to me.
Niestety, bo tu jest tyle tego gówna, że po prostu oni bossa będą co chwilę przykrywać.
Fear. What is this abomination?
No właśnie. Oraz spróbuję coś z spodem zrobić. Hmm. Dalej, dalej levela nie mam.
Yeah.
Patrz, u, trochę tutaj. No to co to za level jest tak naprawdę? No. No, na bossa. Wywalniemy to.
Here we go. Prepare for impact.
Dobrze. No i pół H P K zjechaliśmy przynajmniej, nie? Dobra, ten granat teraz trzeba zbić. Proszę, no daj mi granat, granat. Granat. Tak!
Now it's my favorite color.
Eksplozjon. Dobra, teraz, teraz to jest nuklearny zasięg wybuchu.
Clock this.
<laughs> Nie, ten granat jest tak O P. Drugi chyba najbardziej O P zaraz po tym kanonie. To już na pierwszym poziomie do dipsy bije.
Tylko tutaj granat plus jakiś single target damage byłby lepszy, szczerze, wiecie? Dużo dipsów dostałem. Sobie pójdę po heala.
Oh, that hit the spot.
Zacznę uciekać. Ale do, dobra, skupimy się już na tym bossie, bo no, no nie jest szczerze to efektywne, tak chodzenie.
See you in hell!
On tak naprawdę większość H P-ków z pola stracił.
Dwarves don't die easily.
Ale ja wam powiem szczerze, jeżeli, jeżeli oni z każdym poziomem, robaki nie dostają możliwo-, y, krótszego C C K z, y, z
Guess what's on the menu? More bugs! And they're pissed.
That's all you got, you slippery shit!
odporności, to ja mogę tutaj w nieskończoność tak bronić. No, taka prawda jest. Gorzej no boss, bo on mnie wspycha w region robaków teraz. Yy, ale w sumie jak dodge mi wejdzie, to...
Watch it. The threat level is increasing.
To trochę, trochę się tam przejmuję, bo nie chcę dostać bomby, bo on jak rośnie silniejszy, to jego atak też jest silniejszy, więc jak tego już nie dodżnę, to on może za trzysta mi walnąć nawet bułę. A widzicie, jak to leci. O, o właśnie, ile tu już robaków już jest. Mi, mi już, już gierka nie wyrabia.
There are too many to count.
Dodge.
Get it done, Miner.
Kurde. Co ja tutaj mogę dostać, szczerze? No ten fire rate jeszcze zwiększę. <laughs> Jak już ścina. Ale dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze możemy to utrzymać. Jeszcze możemy trzymać tą hordę. Nie, to już on mi walnął na tyle hapeków. Dawaj.
Careful, they're going blood crazed.
Dawaj.
Work fast, Miner.
No maloła. Dlatego właśnie poda zostawiłem. Jest jakiś limit chyba robaków, bo już na, póki tych nie zabiję, to widzę, nic mnie nie goni. Dobra, super. Ograliśmy to, dobra, w końcu.
Dreadful down. Objective completed.
Odblokowaliśmy najważniejsze właśnie overclocki na to. Nowy upgrade. No, dwanaście tysięcy to zadało nam czternaście. I dwunasty poziom zadał trzy, czyli ten guard jest średni. Co prawda bez overclocków był i chyba większość to farba była, a nie po prostu e, czyste upgrade'y, chociaż no dużo brałem tych upgrade'ów takich e, uniwersalnych, więc nie ma co tak mówić. Ym, tak naprawdę. Ale w sumie oprócz tego e, udało się nam dużo nakopać z zasobów. No i tyle. Z wami będę żegnał. Do zobaczenia później.